Numer 5. Jest to konturówka do ust, która umożliwia łatwe obrysowanie ust i podkreślenie koloru szminki. Pomaga chronić szminkę w ciągu dnia, ponieważ jest bardzo odporna. Ma kremową formułę, która zapewnia uczucie maksymalnego komfortu. Ponadto wyróżnia się formułą bogatą w pigmenty, pozwalającą uzyskać na ustach kolor, o jakim zawsze marzyłaś. Jest to ołówek z cienką końcówką, dostępny w szerokiej gamie kolorów, dzięki czemu można wybrać ten, który najlepiej odpowiada potrzebom użytkownika. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer 4. Ta konturówka do ust jest świetnym rozwiązaniem, zwłaszcza że jest dostępna w szerokiej gamie kolorów, które idealnie pasują do wszystkich stylizacji. Ma długotrwałą i kremową konsystencję, która pozwala na wygodniejszą aplikację. Łatwo rozprowadza się na ustach i jest wzbogacona o masło shea i esencję z winogron. Jest to również bardzo dobry stosunek jakości do ceny i oferuje żywe odcienie dla Twoich ust. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 3. Jest to długotrwała konturówka do ust, która wyróżnia się całkowicie kremową formułą. Dzięki temu można ją łatwo przesuwać wzdłuż konturu ust, co zapewnia duży komfort stosowania. Ten model zapewnia do 8 godzin długotrwałego noszenia, dzięki czemu Twoje usta pozostaną perfekcyjne przez cały dzień. Łatwo łączy się z większością pomadek, dając naprawdę wyjątkowy efekt. Jest dostępny w kilku kolorach, więc możesz wybrać ten, który najlepiej pasuje do Twojego gustu i koloru Twojej szminki. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 2. Jest to wysokiej jakości konturówka do ust, która pozwala idealnie obrysować usta, podkreślając tym samym kolor użytej szminki. Charakteryzuje się dużą wytrzymałością, zwłaszcza że jest przeznaczony do stosowania przez cały dzień. Jego kremowa formuła znacznie ułatwi aplikację. Zawiera czyste pigmenty, które nadają niepowtarzalny i atrakcyjny kolor we wszystkich dostępnych odcieniach. Dzięki cienkiej końcówce można zawsze uzyskać maksymalną wszechstronność, a ponadto jest dostępny w różnych odcieniach, co pozwala wybrać ten, który najlepiej odpowiada Twoim potrzebom. W dolnej części opisu filmu znajduje się łącze do produktu. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 1. Jest to konturówka do ust wyposażona w automatyczny system, który pozwala zawsze uzyskać maksymalną precyzję makijażu i konturu ust. Pomaga uzyskać maksymalną objętość i doskonałą definicję ust, dzięki czemu można nadać uśmiechowi bardziej zmysłowy charakter. Jest długotrwała, co pozwoli Ci uzyskać perfekcyjną linię ust przez co najmniej 8 godzin. Można znaleźć różne odcienie, dzięki czemu można wybrać ten, który najlepiej odpowiada potrzebom użytkownika.
Link do tego produktu znajduje się na dole opisu.